Witam wszystkich na moim kanale danekaudia4. Poszukiwacz skarbów, antyków, staroci i okazji Danek się kłania. Jest 19 lipiec, sobota i standardowo jak sobota to giełda Kłodzko. Jest godzina 8 po 7, jestem po nocce, jadę na giełdę. Tu mi pisze na nawigacji, że mam 25 minut. Zobaczymy, o której będę. Jest godzina 8 po 7. Jak będę na giełdzie, to się włączę. Godzina 7:30. Jechałem 22 minuty, już jestem na giełdzie. Teraz jest 16 stopni. Dzisiaj ma być 23 stopnie. 23, mówię, 28 stopni zapowiadali, zobaczymy. Słońce jest za chmurą, ale ma być ciepło. Chłopaki rozstawieni już. Imprezę zrobią. Zrobimy stanowisko przed giełdą. Co ciekawego.
Zamiast zarobić, to straty narobić.
O.
Nie, bo postawili tam tak. No, nie dawaj mi tu, bo muszę to postawić.
Na Piasta, a potem na Piasta, Piasta zamki, potem na słupy nas przerzucili, nie? I trzeba było na okrągło, a oni dzisiaj rączki też tak widzę.
Tak, delikatnie chodzą.
Tak jest, żeby pan wiedział.
U mnie jedynie to ten syn pomógł. Tego trzeba hamować. No, on trochę jest.
Od rana do wieczora by robił.
Kupił. Kupił, tak, tak, kupił działkę.
Kupujemy bilet, idziemy przez kasę. Dobry.
Dobry.
Dziękuję. Bilet kupiony, 2,50.
To miałem zamówiony w ogóle, nie? Czekajcie, słuchajcie, a to, bracia, ja wiem, że wy się spieszycie, ale tak to nie jest.
Ale mówi, kiedyś się tak, bo my tam na Facebooku piszemy do siebie, on to jedź ze mną na, jak to się nazywa, Sarmakanda?
Samarkanda.
Samarkanda, to tam masz Tadżykistan, ten.
No ja, to jest na tej trasie Marco Polo.
No i on mówi, ja tak patrzę, a on mówi to tak, jak
Tutaj są fajne rzeczy na giełdzie, nowe stanowiska.
Czegoś się nie kupił na stacji? Gdzie kupowałeś na stacji?
Koń bez nogi.
Nie będziesz cienkich moich palił. Nie chciało ci wychodzić.
Koń bez nogi.
Opryskiwaczem. Nie? Żeby był. Nie, bo jeszcze mi ten. Sprzedasz jeszcze raz.
Weź.
No Seby się nie dodzwoniłeś?
Co?
Nie odbierał, no.
Dzwoniłem. O, teraz odebrał.
Wyciągał kraty.
Odzwonił do mnie. Pytałem się, czy jest, bo ja z nocki wracam to.
A. Wyciągał kraty.
Kurwa, tak się śpieszyłem z nocki, kurwa. Przyjechałem do domu od razu, tylko się wykąpałem, siadłem w auto i jadę, tak nie spałem.
To trzeba było od razu jechać tu.
Nie, bo ja busem, nie?
A.
Busem mnie przywożą ten.
Mhm. A, no tak.
Czekaj, czekaj, coś tu.
Ładna, nie?
Patrzę, srebro, nie srebro. W srebrze były też, nie? Takie.
Coś tam kupił do mnie.
Na razie nic. To jakieś te.
Mhm.
Ale trochę przywiozłem na handel, żeby dać.
Tak?
Tu ma kupców na te kasety i a co ten 60 na ten do kamery, nie?
Mhm.
One chodzą po 3 dychy na internecie, a ja chcę po 7 zł sztukę.
Powinny iść od razu, nie?
No powinny, pójdą nie wiadomo. Coś trafiłeś?
Dwa silniki od Simpsona.
Czy dopiero weszłeś? Co?
Dwa silniki do Simpsona R2, tam u dziadka.
Ale tu dzisiaj, tak?
No, u Seby zostawiłem.
Gdzie tam po lewej?
Nie, tam, w tym srebrnym busie.
Tam, no. Ja mam Simpsona tego, 51, jaką ma?
Mhm.
Enduro tego.
No, fajnie.
No, 10 tysięcy, jak ktoś by chciał. Z papierami, ze wszystkim, ubezpieczony, zarejestrowany.
Proszę. Co to jest? Te nożyczki, to kurczaka nożyczki, tak?
Tak.
10 zł, 8 zł.
Dziękuję.
Proszę. Tam jest takie, ale te masywne, mocne.
Kurczę, gratis. Masz tu chyba rower GT, brać.
Bo te takie, widziała tam pani, tam też jest tak.
Tu. GT.
To jest głośnik.
Ostatnio sprzedałem.
Stary jeszcze mi ci kluczyki zabrał.
Masz baterię?
300.
300.
Niezły kocioł.
No, kocioł konkretny.
Tyle co kupisz,
To taki wiesz, ziemię wrzucić, ale nie mam drobnych, daj drobne.
Czysta, a nie może być brudna? Nie chcesz baku?
Mam dwa.
Co?
Nie, baku nie chcesz kupić?
Nie, nie chcę, nie chcę.
A do czego to jest bak?
To Simpsona.
To jest Simpson SR2.
To jest coś podobnego jak do tego, jak do komar, nie?
Dobra, to wezmę dwa, bo nie mam złotówki.
No, ale to Simpson to jest...
Dobra. Może gdzieś rozmienię coś. O, gdzie?
A hełmy w jakiej cenie?
To.
Hełmy w jakiej cenie?
A to zależy który.
Od najtańszego?
Od najtańszego to ten czarny masz.
Za ile?
Ten czarny masz. No coś mogę obniżyć, jakbyś chciał. On 150, a to kozacki.
Sklejałby.
Przedwojenny. Za 120 mogę ci. A te są już po 500.
O, tylko broń skupujesz, widzę.
Tak, nie chcesz tego strażackiego?
Nie, no na co? Nie zbieram.
Szkoda, że ten.
Zapalnico, nie, to nie jest zapalnico, to jest zwykły. Miałem takie dwa i to mi buchnęli jeden.
O.
Się obejrzałem i tyle.
No to złodzieje.
No, to tak uważać, nie?
A ta szaszka jaka cena?
Co? Który?
Ten, ruski, no.
Ta szaszka? Szaszka to 500. 500, 500. Wszystko po 500. Zegar by musiał zrobić, wiesz?
A, nie na chodzie, tak?
Nie nachodzi.
To w ogóle jest, nie wiadomo.
Mam do niego kluczyk gdzieś, ale tu chyba szkiełko bym musiał wstawić.
Mhm.
Tu szkiełka nie ma, widzisz?
Trzy szable po 500.
No i coś on się nie nakręci.
Szaszka, inne.
Nie.
W jakiej cenie?
900 zł.
Wiatrówka?
Jak, nie brałeś?
Dobry.
A było.
No źle.
Mówiłem, że
Tego panu.
220 ten,
Za 40 tą lampę wejście.
no ale 220 ubranie, 40 obraz, nie wiem, nie pamiętam.
Filiżanki w jakiej cenie?
Wałbrzych?
Wałbrzych, no.
Całkowita wyprzedaż.
Jaka?
Zaraz ta pani przyjdzie, ona się zna.
130 zł za całą, za Wałbrzych.
Ile? Który? Pokaż pani.
KPN, to jest KPN. Oto, bo tu masz jeden komplet, tu masz drugi komplet, po
Ten ciemniejszy, nie?
Dwa komplety mów za ile.
130 zł, a tu 260 zł za całość, za te o, wszystkie te o.
No, to masz po 130 to czajnik. A tamto za ile?
Chodzisz.
Dziękuję.
No to też 130. Już. Po 130 komplecik. Wszystkie płyty za 30 zł. Wszystkie. Aha, oprócz kamiennych. Te wybiorę tylko. Tylko wybiorę te do gramofonów, tych patefonów. A tak, wszystkie za 3 dychy.
To same niemieckie, no?
Nie, to nic niemieckiego nie ma. To są szwedzkie.
Szwecja.
Szwedzkie i angielskie różne tam.
Muszę zobaczyć.
A już sprzedałem. 80.
Co? Diora. Zegar ciemniowy, dzieniowy. Nitro. Kiwadło. Zeus 2. Deutsche Reich Patent. Przedwojenne. Przedwojenne. Za 4,5 stówy.
No i chodź pan na bajerę. Jeszcze. Chodź pan, coś panu powiem. Jak byłem na robocie, bo ja byłem malarz, nie? I tak byłem na robocie, bo ja byłem malarz. Była Czeszka.
Jest godzina 11:48 do 12:12. Niestety nic nie udało się kupić na giełdzie, co mnie interesowało. Było trochę fajnych rzeczy, ale ceny były. Na przykład za te szable pan chciał po 500 zł za sztukę. Były fajne, ale jak były po 300 zł, to bym wziął, po 400. No i może jutro coś się uda na giełdzie kupić. Jeszcze tutaj za reklamę zrobię giełdy. Jakby ktoś chciał pojechać, tutaj dali nam za szybę. Zapraszamy na targ staroci w Bystrzycy Kłodzkiej 20 lipca 2025 roku o godzinie 9, Plac Wolności i Mały Rynek. Tu macie mapkę. Ulica Rycerska, Kościelna, Kupiecka. Organizator Zakład Usług Komunalnych. W trakcie targu zapraszamy do zwiedzania miasta, Baszt Podziemi i Muzeum Filumenistycznych. Filumenistycznego. Dziękuję za obejrzenie mojego takiego filmiku krótkiego. Do następnego, cześć.